Korea Północna to jeden z nielicznych krajów, do którego nie da się dostać na własną rękę. Turystyka jest dozwolona wyłącznie w towarzystwie państwowych przewodników, tylko w zorganizowanej grupie i ściśle według ustalonej trasy. Wjazd jest możliwy przez Chiny, przy czym wszystkie wizy załatwiane są za pośrednictwem specjalnych agencji, nie można się zwrócić bezpośrednio. Odchylenie od trasy traktowane jest jak naruszenie prawa. Faktycznie, kraj jest zamknięty na świat zewnętrzny tak samo jak był w połowie XX wieku. Kontrola graniczna to nie formalność, lecz akt zastraszania. Sprawdzane są wszystkie rzeczy osobiste, w tym pendrive'y, zdjęcia, aplikacje w telefonie, książki, a nawet tapety na ekranie. Dowolny przedmiot z symboliką religijną, wizerunkami przywódców innych krajów, a tym bardziej pendrive'y z zagranicznymi filmami, mogą stać się powodem do przesłuchania. W 2014 roku zatrzymano pewnego Amerykanina za to, że zostawił w hotelu Biblię. W kraju zabronione jest wszystko, co nie pasuje do ideologii reżimu. W Pjongjangu turystom wolno odwiedzać tylko starannie wyselekcjonowane miejsca. Są to odnowione fasady, nowe dzielnice i puste restauracje, gdzie wszystko jakby zamarło w miejscu. Ulice są czyste, budynki jaskrawo pomalowane, jednak atmosfera jest sztuczna. Miejscowi nie odwiedzają kawiarni, nie robią zakupów, ani nie nawiązują kontaktu z przyjezdnymi. Wszystko, co widzisz, to część misternie wykreowanej fasady. Krok w bok od wytyczonej trasy jest zabroniony. Miasto pełni rolę dekoracji mającej przekonać o nieistniejącym dobrobycie. Sklepy pokazywane turystom przypominają sceny teatralne. Na półkach ułożone są towary, książki, zabawki, jedzenie, ale nie ma klientów. Ceny podane są w specjalnej walucie dla obcokrajowców, a sprzedawcy nie zawsze pozwalają kupić to, co leży na wystawie. To nie jest działająca gospodarka, lecz spektakl. W prawdziwej części kraju sklepy działają na systemie kartkowym, asortyment jest ograniczony, a o takich wnętrzach nikt nie słyszał. Turystom demonstruje się iluzję normalnego życia. Każdemu turyście towarzyszą minimum dwie osoby, oficjalnie przewodnicy, w rzeczywistości funkcjonariusze służb bezpieczeństwa państwowego. Nie odstępują na krok, mieszkają w tym samym hotelu, jedzą przy sąsiednim stole i kontrolują nawet wyraz twarzy. Zatrzymanie się przy oknie, odłączenie od grupy, zadanie pytania miejscowemu, wszystko to wywołuje natychmiastową reakcję. Ich zadaniem jest nie tylko informowanie, ale pilnowanie, aby obcokrajowiec nie zobaczył niczego zbędnego i nie naruszył scenariusza. To towarzystwo jest bliższe nadzorowi niż pomocy.
W Korei Północnej można fotografować tylko to, co zostało wcześniej zatwierdzone. Surowo zabrania się fotografowania wojskowych, miejsc budowy, zniszczonych domów, ludzi w ubogich ubraniach, farm, starych samochodów i wielu innych. Nawet udane ujęcie może okazać się problemem, jeśli znajdzie się na nim na przykład pomnik ucięty w kadrze. Telefony i aparaty fotograficzne mogą być sprawdzane po wycieczce. Zdjęcia, które nie przeszły filtracji, są usuwane pod nadzorem. W niektórych przypadkach urządzenia są całkowicie konfiskowane. Odwiedzanie pomników ku czci Kim Il-sena i Kim Dzong-ila jest obowiązkowym elementem każdego programu turystycznego. Odmowa złożenia hołdu jest traktowana jako bezpośrednia obraza. Turystom wyjaśnia się, jak stać, w którym momencie złożyć pokłon i jak robić zdjęcia. Za naruszenie etykiety zdarzały się przypadki deportacji i zatrzymań. Te pomniki to nie tylko architektura, lecz centralny element kultu państwowego. Ich oddawanie czci to nie prawo, a obowiązek dla wszystkich, w tym także dla przyjezdnych. Parady wojskowe, pokazywane w północnokoreańskiej telewizji i w międzynarodowych wiadomościach, to główne narzędzie propagandy. Biorą w nich udział dziesiątki tysięcy żołnierzy, pojazdy opancerzone, rakiety balistyczne oraz zorganizowane grupy statystów z flagami. Próby trwają tygodniami. Dla reżimu to sposób na zademonstrowanie siły armii, zmobilizowanie ludności i zastraszenie zewnętrznych przeciwników. Nawet turyści, jeśli dopisze im szczęście, mogą trafić na próbę, niczym na pokaz, ale z prawdziwą bronią. Poza Pjongjangiem to zupełnie inny świat. Rozbite drogi, brak prądu, zużyta infrastruktura, praca ręczna i egzystencja na granicy. Ludzie żyją w warunkach, które trudno sobie wyobrazić w XXI wieku. Ogrzewają domy drewnem, orzą ziemię bez maszyn, żywiąc się kukurydzianą kaszą i trawą. Często brakuje prądu, a opieki medycznej prawie nie ma. Turystom zabrania się opuszczania stolicy właśnie dlatego, że poza jej granicami kryje się prawdziwa skala ubóstwa. Produkty są dystrybuowane na kartki. Mięsa starcza jedynie na święta. Podstawę diety stanowią ryż, kukurydza i odpady sojowe. Ludzie w biednych rejonach żywią się tym, co znajdą, liśćmi, trawą, kaszami na wodzie. Otwarte rynki są formalnie zakazane, ale istnieją nieoficjalnie. Za handel można trafić do więzienia. Pomoc humanitarna napływa z zagranicy, ale do wiosek prawie nie dociera. ONZ szacuje, że miliony ludzi żyją w chronicznym niedożywieniu.
Wychowanie wojskowe zaczyna się w szkole. Dzieci noszą mundury, uczestniczą w marszach i uczą się haseł. W starszych klasach obowiązkowe jest przygotowanie do służby. Po szkole wojsko, dla mężczyzn do 10 lat, dla kobiet około 7. Żołnierze często są wykorzystywani na budowach i przy pracach rolnych. Dyscyplina wojskowa jest częścią całego życia. Po demobilizacji wielu kontynuuje pracę w strukturze, gdzie wszystko jest podporządkowane rozkazom i ścisłej hierarchii. Według obrońców praw człowieka, w Korei Północnej funkcjonuje do 30 obozów pracy. Przetrzymywane są tam dziesiątki tysięcy osób, od prawdziwych dysydentów po tych, którzy po prostu zażartowali, trafili pod podejrzenie lub byli krewnymi podejrzanego. Warunki są nieludzkie. Głód, wycieńczająca praca, brak opieki medycznej, regularne pobicia. Potwierdzono przypadki śmierci z wycieńczenia. Wyrok wydawany jest bez procesu. Obóz to dożywotnie milczenie. Dostęp do globalnego internetu jest zabroniony dla obywateli. W zamian wewnętrzna sieć Kwangmyong, gdzie dostępne są tylko strony rządowe i materiały edukacyjne. Nie ma tam Google, YouTube'a, komunikatorów ani wiadomości z zewnątrz. Nawet artykuły naukowe są filtrowane. Używanie zewnętrznego internetu jest karane jak szpiegostwo. Tylko elity władzy i sprawdzeni naukowcy mają ograniczony dostęp do sieci, pod pełną kontrolą. Południowokoreański pop, amerykańskie filmy, japońskie animacje, to wszystko przemyt. Za pendrive z Harrym Potterem nastolatka mogą wysłać do obozu pracy. Znany jest przypadek, gdy ucznia skazano na dożywocie za oglądanie serialu. Muzyka w kraju jest wyłącznie patriotyczna, o wodzu, kraju, armii. Każda treść z zewnątrz jest uważana za truciznę ideologiczną. Za rozpowszechnianie grozi kara śmierci. Od pierwszej klasy dzieciom czyta się biografię Kim Il-sena, każe się im rysować sceny jego czynów heroicznych i uczy na pamięć przemówień liderów. Historia jest zafałszowana, na przykład twierdzi się, że Kim Il-sen pokonał Japonię w pojedynkę. Wszystkie szkolne konkursy, piosenki, przedstawienia teatralne są o wodzu. Krytyczne myślenie jest tłumione od najmłodszych lat. Nawet w dziecięcych zabawach kultywuje się obraz wroga Korei Południowej i USA. W każdej dzielnicy są bunkry, większość ludności zna procedury ewakuacyjne. W szkołach i w fabrykach regularnie przeprowadzane są ćwiczenia na wypadek inwazji. Obywatelom rozdawane są ulotki wyjaśniające, jak postępować w przypadku ataku nuklearnego. To nie jest zwykła paranoja. To oficjalna polityka państwa, przekonującego naród, że wróg jest u bram. Całe życie w kraju opiera się na wojennym wyczekiwaniu.
Nawet w hotelu nie jesteś sam. Kamery mogą być ukryte w gniazdkach, wentylacji, panelach ściennych. Mogą dostać się do telefonu, przeskanować laptopa. Każda anomalia, długie wyjście z pokoju, dziwna rozmowa, opóźnienie w toalecie, jest rejestrowana. Czasem sam personel hotelu pełni rolę donosicieli. Informacja tutaj to broń. Nawet uśmiech w nieodpowiednim momencie może znaleźć się w raporcie. Tysiące północno-Koreańczyków próbują uciec przez Chiny, ryzykując niewolę lub wydanie z powrotem do kraju. Jeśli zostaną złapani, czekają ich tortury, obóz lub rozstrzelanie. Czasem karana jest cała rodzina. Nawet ci, którzy dotarli do Korei Południowej, żyją w strachu. KRLD organizowała operację sprowadzania uciekinierów z powrotem. Ucieczka to nie tylko wybór wolności. To decyzja okupiona ludzkim życiem. Korea Północna posiada broń jądrową i tego nie ukrywa. Reżim regularnie przeprowadza testy i grozi Korei Południowej, USA, Japonii. To nie tylko narzędzie odstraszania, to centrum całej polityki zagranicznej. Władze wykorzystują groźbę do uzyskania pomocy, zniesienia sankcji, handlu wpływami. Świat nie wie dokładnie, ile głowic jądrowych ma Korea Północna, ale nawet jedna wystarczy, aby trzymać region w strachu. Korea Północna to coś więcej niż zwykła dyktatura. To zamknięty system, w którym wszystko jest pod kontrolą, myśli, słowa, każdy ruch. Tutaj nie można wybierać, sprzeciwiać się ani odejść, obcy się tu nie dostają, a swoi nie wychodzą. Turyście pokazuje się przedstawienie. Lecz za kulisami kryją się miliony ludzi żyjących w absolutnym strachu. Jeśli było interesujące, zasubskrybuj, a przed nami jeszcze wiele ciekawych rzeczy. Na razie.